Siemaneczko, ziomeczki, witam Was w kolejnym filmiku na naszym kanale. To szuranie, to buty Tomka. <laughs> Pewnie było słychać. Dzisiaj nauczymy się piosenki Sanah pod tytułem Duszki. Akordy potrzebne do zagrania tej piosenki to C-moll, Gis-dur, Dis-dur i G-dur. Bicie to 3 razy na dół, 2 razy do góry, raz na dół, raz do góry, 2 razy na dół i do góry. No i tak, piosenka jest grana cały czas na tym samym motywie. Zaczynamy sobie od akordu C-moll i gramy go raz. Gis-dur, Dis-dur i G-dur. No i teraz sobie zaśpiewamy. Duszki krążą wokół mnie, niech uciekają hen, na kłódkę zamknę je. Duszki krążą wokół mnie, niech pójdą sobie precz, bez nich obejdę się. Dziękuję bardzo, to jest cała piosenka. Widzimy się w kolejnych filmikach. Mua.